Tutaj mamy Fusion with Poison, dobrze podpisany, <laughs> ale no kurde, on jest odwrotnie! On jest odwrotnie! Witajcie, dziś mam dla was coś bardzo nietypowego. Albowiem będą to czasopisma Beyblade Metal Masters, które wychodziły w Polsce na przełomie 2012 i 2013 roku. Wydawcą jest Panini, które z tego co wiem wydało również u nas album z naklejkami Beyblade Metal Masters, którego niestety nie posiadam. Były to takie gazetki, dwumiesięcznik, czasopismo raczej dla mniejszych dzieciaków, ale kupowałem to w takich straganach tanią prasą, tak? Normalnie kosztował, no tu nie mam, o, 8,50. Ja to kupowałem w okolicach 4 zł albo i mniej. <laughs> Głównie, żeby wkurzać ludzi takimi gadżetami dodawanymi do czasopisma, które nie miały żadnego związku z Beyblade. Także niestety już ich nie posiadam, pogubiłem, no ale wystrzałowa kusza na piłki, oczywiście z nadrukiem Beyblade. Krążkowy zegarek, oczywiście z nadrukiem Beyblade. I mega podstępny pistolet, oczywiście z nadrukiem Beyblade, żeby nie było, że gadżet jest całkiem bez sensu. Oczywiście gadżet jest całkiem bez sensu. Przeglądając te gazetki jakiś czas temu miałem niezłą bekę z tego, co znajduje się w środku, także uznałem, że to będzie ciekawy film, co kiedyś wychodziło w Polsce. Tak jak powiedziałem, numer mam 3. W trzecim numerze jest zapowiedź czwartego, także może ktoś z Was ma jakieś informacje, czy wyszedł. Chętnie bym go zobaczył. No w każdym razie, co tu mamy na początku? Reklamy. <laughs> Opis dodatku i oczywiście spis treści. To jest pierwszy numer, jaki wyszedł. Wrzesień 2012. Czyli jakoś przy starcie serii właśnie Metal Masters u nas w Polsce. No mamy tutaj opis bohaterów i komiks. Oczywiście komiks na podstawie odcinków Beyblade Metal Masters. Niby nic złego, nawet spoko, ale no nie wiem, grafik chyba mu się nie chciało. Tutaj wam pokażę, jak wyglądają japońskie wydania takich animang.
No także bez porównania. <laughs> No ale dobra, mamy kolejną reklamę. O, i opisy dysków. Wielki przegląd Beyblade'ów. No co na plus, to na pewno grafiki Beyblade'ów wysokiej rozdzielczości, tak? I kto jest posiadaczem. Statystyki. Co prawda wzięte na pewno z tego, co znajdowało się na pudełkach od Hasbro, no ale no skąd mieli to brać, tak? No i krótkie opisy. Raczej nie ma tu błędów, tak? Spin Track Tip, Fusion Wheel, Energy Ring. Fajnie, wszystko podpisane. Generalnie na plus. Tutaj mamy jakieś łamigłówki dla dzieciaków. Portret postaci. Masamune. Debiut odcinka. Jaki dysk posiada. Fajna sprawa. Plakaciki. I dwa mniejsze. Konkurs. Swoją drogą do wygrania były nie Beyblade'y, ale DVD. Też posiadam pierwsze dwa wydania DVD Beyblade Metal Masters i są to chyba jedyne rzeczy, które wyszły w Polsce i łatwe są do zdobycia do tej pory. Czego Ginga szuka w tym wydaniu? Jeżeli znacie odpowiedź, to nic nie wygracie, bo to troszkę minęło. Kontynuacja strony 10. Tak, nie zrobili jednego dłuższego komiksu, podzielili go na dwie części, co jest trochę bez sensu, no ale jak to se tam woli. Mógł odpocząć przy czytaniu. Team Gangan Galaxy, przegląd zawodników. Trochę szkoda, że mieliśmy już to na tej stronie. A teraz najlepsze. Tak się śmiałem trochę, nie? Że mieliśmy to już na tej stronie, tak? Dużo wcześniej. I także po co to robią? No ale dobra, może mamy coś nowego. Zobaczmy opis Tsubasy. Zrelaksowany i spokojny Tsubasa walczy o swoje miejsce w drużynie Gangan Galaxy. A tutaj? Zrelaksowany i spokojny Tsubasa walczy o swoje miejsce w drużynie Gangan Galaxy. No, także bardzo miło. <laughs> Bardzo miło, że wszystko jest to samo. Zobaczmy, czy na pewno Ginga jest zawsze gotowy do uczciwej walki. A tutaj Ginga zawsze jest gotowy do uczciwej walki. Niczego nie kocha tak jak Beyblade'owania. Niczego nie kocha tak jak Beyblade'owania. Także no lenistwo, lenistwo. <laughs> Ja rozumiem, że to gazeta dla dzieci, ale czemu każecie im czytać to samo dwa razy? Znowu jakieś łamigłówki. No normalne chyba w takich gazetkach.
Poczta. Witamy fanów Beyblade. To nie mogę się doczekać, aby sprawdzić, co tam fani Beyblade podeślą do magazynu. Szukają Beybladera miesiąca. Imię, nazwisko, zdjęcie. Ciekawi mnie, kto został Beybladerem miesiąca. Reklama naklejek. Zaraz. Czy nie było wcześniej tej samej reklamy? Dosłownie tej samej? Nie, nie, przepraszam. Myślałem, że już nawet reklamy powtarzało, ale tutaj mamy reklamę Jessie, a tu mamy reklamę Stick It. Pomyliłem się, bo to tu konie i tam konie. W ogóle ciekawe, co mają konie w związku z Beyblade'ami. To powinno być pytanie. To powinno być pytanie konkursowe. To powinno być pytanie konkursowe. Co konie mają wspólnego z Beyblade'ami? Nagrodziłbym najlepsze odpowiedzi. W następnym numerze oczywiście zegareczek. No i powiedzmy taki plakat. No fajnie, że przynajmniej, że ostatnie strony to plakaty tak na takim błyszczącym papierze, a nie jakieś reklamy. Jedziemy z drugim numerem nowego czasopisma dla fanów <laughs> seriali anime. Oczywiście reklama Kick It, tak jak w poprzednim numerze. Oczywiście spis treści, tak jak w poprzednim numerze. I dodatek, krążkowy zegarek. Aha, czyli ten zegarek wypuszczał krążki, już nawet tego nie pamiętałem. No dobra, powiedzmy, że tu mają jako takiego plusa, no bo te krążki to powiedzmy jak wylatują, no to mogą trochę przypominać Beyblade'y, tak? I co? No i oczywiście powtóreczka, tak, mamy portrety, czyli to samo, co było w pierwszym numerze. Zrelaksowany i spokojny Tsubasa wywalczył swoje miejsce w drużynie Gangan Galaxy. Także <laughs> Ginga jest zawsze gotowy do uczciwej walki. Także nawet nie chciało im się nic zmieniać. Oczywiście przynajmniej komiks to kolejny numer anime. Także no, jeżeli komuś się nie chce oglądać, to może poczytać. Powtóreczkę reklamy tej samej, Stick It. Co konie mają wspólnego z Beyblade. Mistrzowie ataku. No to ciekawe, szczególnie, że pokazujecie tu balansowego Beja, ale co ja tam wiem. Fajnie, że są to nietypowe Beje, tak? Oczywiście grafiki w dużej rozdzielczości. Myślę, że te strony to jest Naprawdę, naprawdę fajna rzecz. Może informacje są właśnie od Hasbro, no ale nie można za dużo wymagać, a myślę, że takiego nietypowego Beja fajnie, że nazwali wszystkie części. Dobra, nie. Cofam to, co powiedziałem. Proszę bardzo. Już są błędy. Fusion Wheel Dark. Tak? Tutaj pokazują, że to jest Fury Capricorn. I pokazują, że tu mamy Energy Ring Capricorn i Fusion Wheel Dark. Dobra, jedziemy dalej. Jeszcze lepiej. Cofam wszystko, co powiedziałem. Nawet ten jeden plus. Chciałem wyłapać chociaż jeden plus tej gazetki. Nie. Nie. Tutaj mamy Fusion Wheel Dark. Tutaj mamy Fusion Wheel Poison. Dobrze podpisany. <laughs> Ale no kurde, on jest odwrotnie. On jest odwrotnie. Nie, nie, nie wierzę. Dobra, aż przeczytamy sobie, co tu piszą o tych bejach, bo tam w poprzednim numerze nie czytałem, a może to są niezłe kwiatki. Legendarne Beyblade'y to wersje specjalne znanych starter Beyblade'ów. No w sumie tak. Fury Capricorn również należy do tych Beyblade'ów. Ten Bey jest typem napastnika, ma jednak małe wady, zwłaszcza jeśli chodzi o obronę przed przeciwnikiem. Z Poison Pegasusem jest dokładnie odwrotnie. Z tego powodu oba Beyblade'y nie dają wygrać innym Beyom na arenach <laughs> Beyblade. Jezu, ile razy się Beyblade powtórzy. Obraz koziorożca jest ozdobą Fury Capricorna. No dobra, no opis jest jako taki. Tylko nie bardzo rozumiem mistrzowie ataku, tak? A tutaj sami piszecie, że Poison Pegasus jest kiepski w ataku. Dobra, ale tu jest fajne, też fajnie napisali. Poison Pegasus jest bejem napastnikiem, podobnie jak Fury Capricorn, mimo iż ma silniejszą obronę. No napisaliście, że jest odwrotnie, że to jest tylko obrona. No ale dobra, no powiedzmy, że Hasbro napisało, że to ma duży atak. No okej, no, niech wam będzie. Na tarczy ma obraz konia. Na baseballcie nie na tarczy, Boże. Jego nośnik energii wraz z Fusion Wheel sprawiają, że staje się on prawdziwym napastnikiem. No dobra, no to przepraszam, cofam to, co powiedziałem. Jeżeli to ma nośnik energii, no to cofam wszystko. Team Gangan Galaxy, tak, jakbyście zgadli. Znowu powtórzenie, ale co, żeby się nie <laughs> powtarzać, to po prostu nie napiszemy nic o nich. Nie, napiszemy o Earth Eagle. O Earth Eagle, czyli w sumie mogliśmy to napisać w tej części, ale nie, napiszemy to tutaj, żeby się nie powtarzać. Okej, jedziemy dalej. Krążkowy zegarek. Jakbyś nie wiedział, jak działa, to tutaj masz napisane. Plakaciki.
Portrecik wraz z Beyblade'em. No przynajmniej tutaj napisali, tak, że należy on do bojów obronnych, okej. Niech będzie, że się zgadza. Dalsza część komiksu. No, przynajmniej inny team. Excalibur. Ciekawe, czy się to <laughs> powtórzy. Łamigłówki. Reklama. Co mają psy wspólnego z Beyblade? Kolejne pytanie konkursowe. I co? Znaleźli Beybladera miesiąca? Nie, nie znaleźli. Nikt się nie pochwalił swoją mordą. No niestety. Bartek Jasło wysłał rysuneczek. I pan Tomasz Grobelny wysłał rysuneczek. Swoją drogą bardzo ładny. Trzeba pochwalić. Jak miał 12 lat i już tak rysował, no to szacunek. Swoją drogą teraz jest dorosły. Jeżeli ogląda mój kanał, to serdecznie pozdrawiam. W sumie Bartka Jasło też serdecznie pozdrawiam, jeżeli ogląda mój kanał. Zapowiedź kolejnego numeru. I plakacik. No dobra, czyli mamy jeden plus. Te plakaciki, <laughs> które są zamiast reklam na końcu. No i ostatni numer, w którym jest znowu do wygrania DVD, które się w ogóle nie sprzedawało. Kolejna reklama z Ticket. Spis treści. Powtórzonko, oczywiście nasi bohaterzy, wszystko to samo. Czyli zrelaksowany i spokojny Tsubasa. Komiks. Konkurs. Do wygrania kolejne DVD. O, nawet druga część. Ale tym razem tylko 16. Kto przekazuje Jindze wyzwanie w tym wydaniu? Nie, ja chcę wiedzieć, co mają konie wspólnego z Beyblade. To jest pytanie konkursowe. Dobra. Wytrwałość, obrona. No i w sumie by się zgadzało przy Virgo. Pokazali oczywiście również posiadacza. Tutaj pokazali bardzo nietypowego Beja. W sumie nawet nie pamiętałem, że wyszedł, no ale Hasbro robiło różne mieszanki. Evil Pisces jest dość mocny w obronie, tak jak R Virgo ma jednak wady w ataku. Przez wytrwałość godną uwagi jest jednak w stanie wyrównać te braki. <laughs> Ten Bey bierze swoją siłę ogólnie z Energy Ringa oraz Fusion Wheela. Dobrze, że nie z Facebolta. <laughs> No, mamy agresywnego rekina, jak to napisali. Tutaj chyba nie ma jakichś strasznych błędów logicznych. No także powiedzmy, że okej, trochę się zrehabilitowali. Tutaj mamy znajdź błędy znowu. <laughs> Mega podstępny pistolet, który potrafi strzelać bokiem. Także rewelacja. Wkurzałem tym ludzi. Aha, no tutaj mamy... O, dobra, dobra, czekajcie. Mamy tutaj portret postaci, ale z Excalibura, który był w poprzednim numerze. Ciekawi mnie, czy znowu powtórzyli to samo, co napisali wtedy.
Julian jest przewodnikiem drużyny Excalibur. Julian pochodzi z Włoch i jest bardzo bogaty. O! O! No fajnie, nie powtórzyli. Nie powtórzyli. Znaczy oczywiście jest ta sama informacja, tak, że pochodzi z Włoch i jest bardzo bogaty, ale zdania już mają inny szyk. Tak, także powiedzmy, że się nie powtarzają. No w sumie co mają, znowu o nim piszą, tak, więc no muszą się powtórzyć, ale szacun, że tym razem nie zrobili kopiuj wklej. Wiadomo, jest to nowy numer. Świetnie. Kolejny plakat. Nie, nie mówcie mi, że plakat powtórzyli. Nie mówcie mi, że powtórzyli plakat, bo to już by było takie kopiuj wklej. Widziałem, na pewno widziałem ten obrazek. Nie, dobra, nie powtórzyli. Dobra, nie było to jako taki duży plakat, tylko taki mniejszy i w sumie pewnie nie liczyli tego jako plakat, bo dali to z tyłu numeru, także dobra, powiedzmy, że im wybaczamy te kopiuj wklej. To też, ten obrazek też... Nie, dobra, cofam co powiedziałem. <laughs> Mamy ten sam obrazek. Ten sam obrazek, ten sam plakat. Oni nawet plakaty kopiują. O mój Boże. Reklama Kick It, tym razem nie z przodu. Dalsza część komiksu. Także chyba komiks, mimo że grafikowi się nie chciało, to jest jedyny plus <laughs> tych gazetek. Kolejny team, Starbreaker. No i fajnie. Co ciekawe, raz pokazują właśnie prawdziwe Beyblade'y, tak, takie zdjęcia. A za kolejnym razem te komputerowe rendery, które pokazały się w anime. Ale tak ogólnie to graficznie wygląda spoko, tak, w przeciwieństwie do komiksu. No także no jest zawsze jakiś tam plus. Znowu jakieś łamigłówki dla dzieciaków. Zobaczmy, czy jest Beyblader miesiąca. Nie, nie, ciągle szukają Beybladera miesiąca. Ciągle szukają Beybladera miesiąca, tym razem znowu tylko obrazki. Proszę, jeżeli ktoś ma czwarty numer, niech mi go wyśle. Chociażby zdjęcia. Ja chcę wiedzieć, czy w końcu znaleźli Beybladera miesiąca. Jeżeli tak, to po prostu kupuję, szukam tego numeru, kupuję i robię cały odcinek o Beybladerze miesiąca. A tak mamy rysuneczki od Kacpra i Marcela. Pozdrawiam. Nawet nakleili. Powycinali tą gazetkę. Założę się, że to jest z tej gazetki. Powycinali ją tylko po to, żeby się znaleźć w następnym numerze, także szanuję. Pewnie się złożyli na spółkę, to jest... Mogli podróbkowego Beyblade'a kupić, ale nie, kupili tą gazetkę i wycięli. Dobra, te rysunki są świetne. Pozdrawiam Daniela Pujera.
Wygląda to rewelacyjnie. Ej, ale szczerze, bo możecie się śmiać, tak? Ale zakładam, że był wtedy dzieciakiem. I naprawdę wypracować sobie taki wyjątkowy styl, a nie, że coś przekalkować, to naprawdę super sprawa. Szanuję. No i tutaj ktoś chyba wyjątkowo młody... Marcin Łaguna. Dobra, czekajcie, czy Marcin Łaguna nie był w poprzednim numerze? Coś kojarzę, coś kojarzę. Nie. Nie był w poprzednim numerze, także tu mi się pomyliło. No też spoko rysunek, pozdrawiam, jeżeli ogląda mój kanał. Ciekawe, czy ktoś właśnie z tych fanów Beyblade, którzy byli w tej gazetce, dalej się tym interesuje. Jeżeli tak i ogląda mają mój kanał, to pozdrawiam. Niech napiszą w komentarzu. Kudłate maluchy. Czasopismo wielbicieli zwierzątek. No i tutaj zapowiedź kolejnego numeru, który nie wiem, czy wyszedł. Jeżeli wyszedł, to widocznie już sobie <laughs> odpuściłem, bo wiedziałem, jakie to gówno. <laughs> Albo po prostu nie było w tych kioskach z tanimi gazetkami przecenionymi. No i plakaciki. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że mieliście tak samo dużo frajdy co ja. Jest to kawałek polskiej historii Beyblade i nie możemy się tego wstydzić. Trzeba to pokazać i chwalić się <laughs> tym za granicą. Tak, to mnie ciekawi. Czy to jest polska inicjatywa, ta gazetka, tak? Czy my to zrobiliśmy? Czy wymyślił to jakiś Niemiec na przykład, no bo w końcu to Panini, czy Włoch, nie wiem, to jakaś europejska firma w każdym razie. I czy po prostu to nie jest wszystko przetłumaczone? Ciekawi mnie to, ciekawi mnie to. W każdym razie, no mam nadzieję, że podobała wam się ta przygoda i że jeszcze kiedyś znajdę coś podobnego i będziemy mogli się razem pośmiać. To by było na tyle, jeżeli chodzi o to długie wideo, ale mam nadzieję, że było warto. Na razie.